Witajcie moi drodzy, przed nami kolejny odcinek vloga. Całkiem niedawno spotkaliśmy się po to, aby porozmawiać o zegarkach. Porównywaliśmy sobie cechy zegarków mechanicznych i kwarcowych. Później rozmawialiśmy także o krawiectwie miarowym i klasycznej męskiej elegancji, rozważając na temat cech, które wyróżniają marynarki sportowe. Następnie udaliśmy się w świat whisky i jego obszary przeznaczone dla graczy zaawansowanych. Spotkaliśmy się z Octomorem w wersji Orfeusz zero dwa dwa, leżakowanym w beczkach po Chateau Petrus, po to, aby przejść do destylarni whisky Single Grain, czyli rzadkiej whisky z nieistniejącej już destylarni Carsbridge, która zabutelkowana została w zawrotnym wieku czterdzieści osiem lat. A wszystko to, całe te spotkania z kulturą wysoką po to, aby dzisiaj zejść na ziemię i napić się likieru Jack Daniel's Apple. Tak to już w życiu jest, że dobry bokser musi bić seriami. I ja również staram się dywersyfikować, omawiając dla Was rozmaite obszary życia współczesnego mężczyzny i rozmaite obszary świata alkoholu. Oczywiście najprzyjemniej jest, kiedy destylujemy w tym obszarze najwydestylowaniuchniejszym. Single caski w mocy beczki, limitowane edycje, bardzo sławne whisky. To bardzo, bardzo ciekawe. Niemniej nie ma nic złego w tym, aby od czasu do czasu pojawić się także w świecie mainstreamowym, który przyciąga większą liczbę widzów do mojego kanału, a poza tym jest światem, który również dotyczy każdego z nas. No bo powiedzcie mi, co złego w tym, że napijemy się likierku przy niedzieli, w weekendzik, na ogrodzie, gdzieś w koktajlu, być może z naszą partnerką, którą tym samym moglibyśmy także przyciągnąć nieco bliżej świata whisky, co być może i tylko być może sprawiłoby, że będzie ona nieco bardziej wyrozumiała i pobłażliwie spoglądająca na nasze hobby, którym oczywiście jest, zwykle tak to jest, kumulowanie ogromnych, olbrzymich liczb butelek, które przestają się mieścić i prowadzą do otworzenia i rozpisania programu redukcji butelek, który wielu z moich widzów lubi na tym kanale. No ale dobra, moi drodzy, dobra. Słuchajcie, dzisiaj przygotowałem Jacka Danielsa Apple. Jest to nie whisky, tylko likier, choć już w komunikacji marketingowej pochodzącej zza wielkiego stawu szybko uderzyło mnie, że tam używana jest taka nazwa Apple Flavored Whisky, czyli próbuję się jednak użyć tej nazwy whisky. Nie należałoby tego robić, bo jak wiadomo, whisky składa się tylko ze zboża, wody i drożdży. Natomiast tutaj oczywiście jest dodatek aromatyzowany. No i tak to już jest, że trzeba by to nazwać likierem. Niemniej jest to likier, który niedawno pojawił się na półkach polskich marketów i siłą rzeczy, ponieważ się pojawił, dostałem od Was sporą liczbę wiadomości z pytaniami o to, czy moglibyśmy o tym likierze porozmawiać. Pomyślałem sobie zatem, że być może z uwagi na to, że marka Jack Daniel's jest niezwykle popularna, likier jabłkowy będzie interesować wiele osób i być może przyciągnie nowych miłośników whisky, których mogę później Zaprosić do świata degustacji, pokazując, jak prawidłowa, klasyczna degustacja może wyglądać. Zatem dzisiaj dla nas Jack Daniel's Apple będzie taką ciekawą odskocznią od świata whisky. Zobaczymy sobie, co w tych likierach się dzieje. Trzeba sobie powiedzieć od razu, że taki likier to żadna nowość. Do Polski pierwszy likier z portfolio Jack Daniel's, czyli Jack Daniel's Tennessee Honey, który zresztą omówiłem już dla Was na tym kanale, wszedł już osiem lat temu i wtedy osiem lat temu pisałem już o nim na swoim blogu miler pije kropka p l, do odwiedzenia którego to bloga oczywiście Was zachęcam. Przypominam sobie teraz, moi drodzy, bo marka Jack Daniel's to jest marka niezwykła, hołd tej marce oddać trzeba, ponieważ z uwagi na status absolutny, absolutnie globalnej ikony ma ona bardzo, bardzo wielu zwolenników. I przypominam sobie wtedy, że teraz, że wtedy w dwa tysiące dwunastym do tej inauguracyjnej edycji Jack Daniel's Tennessee Honey dostałem taki jakiś kartonowy ul taki wielki, że to jest jakby, że pszczoły, że Jack Daniel's tam pszczoły i tak dalej. No i pokazałem ten ul na fejsie, no to wśród kolekcjonerów whisky Jack Daniel's zawrzało. Dostałem mnóstwo wiadomości o tym, że ludzie chcą ode mnie odkupić ten kartonowy ul, który miał tam chyba logo Jack Daniel's, tak mi się wydaje. No ja niestety, zanim zorientowałem się, że mam możliwość kapitalizacji na swoim hobby, że mógłbym odsprzedać gratisa otrzymanego w darze losu, to niestety wystawiłem go na śmietnik, no bo ten ul był strasznie duży, a znacie sami historię programu redukcji butelek, który to program w moim życiu jest obecny już od wielu lat. Także tak to wyglądało. Natomiast Jack Daniel's Honey ewidentnie zadomowił się nie tylko na rynku polskim, ale także na rynku światowym, bo portfolio marki Jack Daniel's w tym kierunku zaczęło się rozwijać. Więc do standardów, czyli siódemki w Stanach, zielonej siódemki, Jacka Gentlemana, Single Barrela, doszły też teraz niedawno, jeszcze w sumie muszę nagrać, bo dostałem od chłopaków z Brown-Forman Jacka Danielsa zielonego, czyli żytniego, i dostałem też, dostałem też Single Barrela, także no cały czas gdzieś to tam jest w kolejce, ale jak wiecie, w kolejce tych whisky jest sporo. Także jeśli chcielibyście ich nie przegapić, że pozwolicie, że tak nawiążę do tego tutaj, do tej akwizycji YouTube'owej, to pamiętajcie, że żeby nie przegapić kolejnych odcinków, subskrybować mój kanał możecie pod wideo, tutaj pod wideo wciskając przycisk subskrybuj, a także wciskając dzwoneczek po to, aby nie przegapić kolejnych odcinków, które pojawiają się regularnie na moim kanale, moi drodzy. No ale dobrze. Więc jak widzicie, dzieje się dużo, no i rozwija się też to portfolio likierowe. Mamy zatem Tennessee Honey, pojawił się także Jack Fire, tego też bym musiał cynamonowego ananaska opisać. No i niedawno pojawił się, znaczy niedawno, w październiku zeszłego roku w Stanach, później w, później w strefach bezcłowych, no a teraz mamy także w Polsce Jacka Danielsa Apple. I pomyślałem sobie, że właśnie dzisiaj się z nim spotkamy. Moi drodzy, napijemy się go najpierw na czysto, a później się go napijemy na nieczysto, czyli w, nazwijmy to koktajlu, niech będzie. Dobra, przyjrzę się butelce, opowiem, co tutaj widzę. No przede wszystkim, jak wiadomo, jest tutaj taki typowy piggyback marketing, czyli wykorzystywane jest, wykorzystywana jest komunikacja marketingowa marki Jack Daniel's, więc butelka jest oczywiście taka sama jak po whisky, logo jest takie samo jak w whisky. No generalnie gdyby nie kolor, no to z łatwością można by tutaj uznać, że stoi jakiś Jack Daniel's, którego nie znam i dopiero później widać niewielki napis Apple na głównej etykiecie. Nie jest to może jakieś wielkie wprowadzenie w błąd, no bo przecież każdy z bliska widzi, jest tutaj duże jabłko też, także no tak to wygląda. Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj butelka nam komunikuje. Odcyfrowywanie czy dekodowanie komunikatów wysyłanych przez butelki to moje największe hobby, bardzo mnie to interesuje. Zresztą wiedzę tę zakumulowaną przez lata wykorzystałem także do stworzenia marki Miler Spirits wódki ziemniaczanej, wódki z krainy podziemnej pomarańczy. My na nią lubimy mówić brandy z ogolonego kiwi, czyli destylat z ziemniaków. I wydaje mi się, że warte były te wszystkie analizy swojego zachodu, bo koncepcja wizualna na wódkę Miler Spirits spotkała się z bardzo gorącym przyjęciem miłośników wódki w Polsce, z czego się oczywiście bardzo cieszę. No więc tak, ten kolor zielony to nie jest taki British Racing Green jak mojego biurka. British Racing Green, czyli butelkowa zieleń, to moja ulubiona zieleń. Natomiast tutaj mamy taką świeższą, jabłuszkową zieleń. Trochę mi się to kojarzy z reklamą Blenda Med i takim jabłkiem, które ugryzione chrupie. Ojejku, ojejku, ojejku. No dobra. Mamy original recipe, czyli dowiadujemy się, że oczywiście, no jak, jaka by mogła być inna, jak niezwykła receptura. Tennessee Apple, finely crafted. I tutaj już mamy prawilnie i tak jak trzeba Apple Liquor, czyli ma, dowiadujemy się, że jest to likier jabłkowy i dowiadujemy się także, że jest on from the makers of Jack Daniel's Tennessee Whiskey, czyli jest tutaj napisane zgodnie z prawem, trzeba się dobrze wczytać, żeby to zrozumieć do końca, likier jabłkowy produkowany przez twórców whisky Jack Daniel's, czyli ten dopisek jest po prostu dopiskiem. Nie można tego kategoryzować jako whisky. Dowiadujemy się, że smak jest jagodny, jagodny, chciałem powiedzieć, że smak jest łagodny, że zachowany w tym likierze jest szczególny charakter whisky Jack Daniel's, oczywiście Tennessee Whiskey, który połączono ze świeżymi zielonymi jabłkami, aby smak był orzeźwiający. I dowiadujemy się jeszcze jeden ważny komunikat, enjoy chilled, czyli podawać po schłodzeniu. My oczywiście podamy sobie na ciepło, żeby zobaczyć, co w trawie piszczy, ale przygotowałem także trochę lodu i jeszcze jeden mikser, także zobaczymy także, jak będzie schłodzony. Dobra, dowiadujemy się także, że jest tutaj Lynchburg, Tennessee, jest zdjęcie Jaspera Daniela, czyli Jacka Danielsa. Jest napisane Classic Green Apple, Crisp and Fresh i Exceptionally Smooth i rysunek beczki. Także taki bym powiedział, że ten, powiedziałbym, że ta komunikacja jest taka ikonograficzna. My już tutaj sporo sobie rozmawialiśmy o streamliningu komunikacji butelkowej. Kiedyś na butelkach napisane było więcej, teraz na butelkach napisane jest zdecydowanie mniej, bo takie czasy, zmieniają się pokolenia i to nowe pokolenie chce wszystko szybko, natychmiast, teraz i od razu, więc panie, nie rozpisuj mi się tu, nie tłumacz, nie, nie dziel włosa na czworo, po prostu napisz mi tutaj w trzech podpunktach, dlaczego mam to kupić, ja biorę i spadam.
Tak to jest w szybkim życiu. Mamy tak wielką multikanałowość życia, że zrozumiałe jest, że stosujemy uproszczenia, ale z drugiej strony być może trochę tracimy na tym, że właśnie nie poznajemy szczegółów. Dobra, mamy jeszcze polską kontraetykietę. Teraz ją zauważyłem. Likier jabłkowy połączony z Jack Daniel's Tennessee Whiskey. Dystrybutor Brown Forman. Jack Daniel's przypomina, pij odpowiedzialnie, do tego ja też się dołączam. No i jeszcze oczywiście podane jest tutaj z przodu i z tyłu A B V, czyli Alcohol by Volume. I jest to trzydzieści pięć procent, czyli niezawrotna moc alkoholu. Przypomnę tylko, przypomnę tylko, że dwa odcinki temu piliśmy Octomora, który miał sześćdziesiąt jeden procent, także trochę więcej. Dlatego dzisiaj pomyślałem sobie, dobra moi drodzy, szanujmy się, bądźmy poważni, kalibracji do trzydziestu pięciu procent nie musimy robić, bo przecież my się tutaj na rzeczy znamy, a to jeszcze dodatek cukru powinno być łatwo. Mamy jeszcze taką przywieszkę od polskiego dystrybutora. Dowiaduję się tutaj, że Jack Daniel's Apple jest możliwość podania koktajlu Ginger Apple. Ja też znalazłem, e, znalazłem, e, także, znalazłem także taką informację, że można podać Jack Tonic, czyli Jack, Jack Apple Tonic jako twist na sławnym koktajlu Gin Tonic, więc tego Jacka można podawać z tonikiem i tego Jacka można także podawać z Ginger Ale, które w Polsce jest coraz bardziej popularne. Także jak widzicie, są możliwości. Jest tutaj hasło marketingowe: niedaleko pada jabłko od Jacka. No i tu muszę powiedzieć, że to hasło marketingowe tak jakby, nie chciałbym tutaj nikogo urazić, no ale oceniam je jakby no tak średnio, nie? Tak nie, nie za bardzo mnie ono porwało, ale sama butelka mnie porwała, więc jest okej. Za to to jest w ogóle bardzo ważne, moi drodzy. Na przykład w internecie rzeczywistość wygląda tak, że gdybym na przykład miał, nie wiem, niedociągnięty krawat, albo gdybym miał jeden kosmyk włosów, który wisi mi na czole, albo gdybym miał, nie wiem, jakąś, nie wiem, kamizelkę w paski i koszulę w niepasującą kratkę, to taki, chciałem, chciałem powiedzieć, <laughs> statystyczny Janusz, nie? Taki statystyczny internauta, który oczywiście żaden z was nie jest tym internautą, ale w komentarzach nagle się pojawiają się internauci, pisze: ty buraku, cebulo, jednak jesteś słaby, nawet krawata nie umiesz zawiązać, po co miałbym ciebie oglądać? Natomiast, choć mój krawat oczywiście jest zawiązany tak jak trzeba, chociaż jest być może trochę takim hardkorowym krawatem we wzory geometryczne i kojarzy się z jakimiś latami osiemdziesiątymi, ale nie, żebym to robił nieświadomie, bo dzisiaj ten krawat dopasowałem, moi drodzy, nie wiem, czy mi się uda wam pokazać, ale ja w ogóle dzisiaj noszę moją kamizelkę, tutaj mam na plecach rysunek Lisa Kuli, to jest trochę mocna kamizelka, ja ją zwykle noszę pod marynarką, ale przygotowałem nawet ten obraz Lis Kula, czyli Alek Morawski. Nie wiem, słychać mnie zza obrazu, moi drodzy, słychać? Będę mówiącym obrazem. Alek Morawski namalował dla mnie taki oto obraz, który pokazuje tradycyjny, tradycyjny proces produkcji whisky.
Jest też mapa Szkocji, o, zresztą w kolorze takim Apple, nie? Pokazane są destylarnie, w których powstaje Johnnie Walker Blue Label i narysowany jest tradycyjny proces produkcji whisky. Wzrasta jęczmień, jest cięcie torfu, jest fermentacja, destylacja w miedzianych alembikach, leżakowanie w dębowych beczkach, kupaż, no i powstaje whisky. Wspaniała, baśniowa atmosfera Szkocji, moi drodzy. Coś niesamowitego. Jak widzieliście przed chwilą, drukujemy to na podszewkach. Pojawia się to w garniturach Blue, nasza wspaniała, limitowana edycja. I pojawia się także na poszetkach, które kupić można w zupełnie przystępnej, atrakcyjnej cenie, co zresztą możecie sobie sami sprawdzić, wchodząc na stronę miler blue kropka com. Także tak to wyszło. W sumie nie planowałem aż tak szeroko o tym mówić, chciałem tylko pokazać obraz. No ale już dobra, jak się rozpędziłem, to się rozpędziłem i trudno. Dobrze, więc tak to już jest. No i do czego zmierzam, moi drodzy? Zmierzam do tego, że jeśli coś robisz i zrobisz jeden aspekt z tej rzeczy, jedną część, która być może jest jej składową, a być może czasem nawet nie jest, to należy ci się pięć z niewielkim minusem, a nie komentarz, że jesteś burakiem, cebulą i masz iść na drzewo. Tak to właśnie jest w życiu. Więc pamiętajcie, że kiedy kogoś krytykujecie, zastanówcie się najpierw, czy ta krytyka jest konstruktywna, czy w jakikolwiek sposób przyczyni się do tego, aby, aby poprawić istniejącą sytuację. Być może tutaj kiedyś pojawi się jakieś lepsze hasło, ale czy to hasło mnie zniechęca do Jacka Apple? W ogóle nie. Nie jest to wielki problem. Zresztą sam, obcując na co dzień z marketingiem, zdaję sobie sprawę, że zaoferowanie kreatywności najwyższego lotu, zaskakującej, takiej nietuzinkowej, za każdym razem, codziennie od ósmej do szesnastej jest po prostu niemożliwe. W jednym z amerykańskich komunikatów prasowych o właśnie Jack Daniel's Apple znalazłem także nazwy odmian jabłek, które wchodzą w skład tego likieru. Oczywiście, moi drodzy, na YouTubie czasem tak to wychodzi jak w filmach z Jamesem Bondem, że James pije na przykład jakieś wino i podaje rocznik, albo ma wielką wiedzę encyklopedyczną w każdej sekundzie. No i na YouTubie też fajnie by tak było czasem. Panie, tutaj odmiany jabłek są takie, mikroflora odpowiedzialna za fermentację Jacka jest taka, objętość butelki jest taka, masa szkła jest taka i tak dalej. Natomiast no nie jest tak i oczywiście ja też czasem niektóre z faktów związanych z takim odcinkiem muszę przygotować i do zapamiętania nazw odmian tychże jabłek zastosowałem mnemotechnikę. Wyobraziłem sobie, moi drodzy, że na biurku leży komputer Apple. Komputer Apple kojarzy mi się z innowacyjnością. Ja jestem zwolennikiem marki Apple, co oczywiście może spowodować, że będę mieć kilku niezwolenników, którzy są zwolennikami Androida. W Androidzie można sobie wszystko poustawiać. Jeśli ktoś chce ustawiać. Ja na przykład w ogóle nie chcę ustawiać, bo chcę, żeby mi działało i w Apple mi działa i dlatego jestem od Apple. Ale dobra, zostawmy to, nie ma sensu się denerwować. No więc Apple kojarzy mi się z R and D, czyli Research and Development, badania i rozwój.
No i wyobraziłem sobie, że ten Apple od R and D, na nim leży zegarek Grand Seiko. Nie tylko dlatego, że chciałbym mieć zegarek Grand Seiko, ale dlatego, że wszystko to składa mi się w pewną całość, ponieważ odmiany jabłek wchodzące do likieru Jack Daniel's to, moi drodzy, McIntosh, czyli od Apple, R and D, czyli Red Delicious, tak nazywa się ta odmiana, i w końcu Grand Seiko G S, czyli Granny Smith, czyli po naszemu babcia Nowak albo babcia Kowalska. Tak nazywałyby się właśnie te odmiany jabłek. Moi drodzy, te jabłka są w tym Jacku. Zielone jabłuszka, butelkę już tutaj otwieramy. Ile można gadać, moi drodzy? No, <laughs> no dobra, można dużo, ale okej. Wszyscy gotowi? Można zaczynać. Zatem otwieram Jacka Apple już. No, otworzyło się. Jest dozowniczek. Słuchajcie, teraz tak z rozpędu nazwałem Jack Daniel's Apple Jack Apple, co oczywiście jest jak najbardziej, jak najbardziej prawidłową nazwą, natomiast chciałbym uczulić Was, aby uważać na to, aby Jack Apple nie pomylić czasem z Applejack. Applejack to można powiedzieć jest taki odległy kuzyn Calvadosu, który to powstaje przez destylację polegającą na wymrożeniu cydru, z którego to wymraża się wodę, rośnie zawartość alkoholu. Myślę, że też jest to bardzo ciekawy alkohol. Może kiedyś przy okazji jakiejś wizyty za oceanem, jeśli taka mi się jeszcze trafi. Planowałem taką w tym roku, ale no niestety COVID mnie powstrzymał. Może kiedyś Applejacka sobie też omówimy. No ale dobra, przepraszam. Tak, Applejacka. A teraz wracajmy do Jacka Apple. Nawet mi się myli. Moi drodzy, Jack Apple robi na mnie dobre wrażenie od samego początku. Jeszcze nawet się do niego nie zbliżyłem, a już czuję, że likier ten jest bardzo lotny i czuję taki aromat świeżych, zielonych jabłuszek. Wydaje mi się, że ten aromat nie jest w technologii żywności aż tak trudny do osiągnięcia, bo pojawia się on przecież w wielu słodyczach, gdzie na przykład w gumach do żucia również ma wrażenie takiej świeżości, naturalności. Natomiast tutaj ten aromat jest bardzo przyjemny, jest bardzo jabłkowy, jest bardzo taki, powiedziałbym, cukierniczy, słodyczowy. I żeby dotrzeć do whisky, też jest tam gdzieś tam troszeczkę tej whisky, w postaci takiej miodowej, karmelowej słodyczy i czekoladowości, ale musiałbym się dobrze naniuchać, czyli pierwsza taka, pierwsze takie wrażenie, jakie odczuwam po analizie aromatu, to jest takie wrażenie, że jabłka zdecydowanie dominują, że ten charakter Jacka Danielsa, czy charakter Tennessee Whiskey, czy whisky amerykańskiej, czy bourbona, jak kto woli, bo oczywiście Jack to nie bourbon, tylko potem ciężko jest udowodnić, że smakowo jest inny niż bourbon. Natomiast tutaj jednak czuć głównie jabłka, więc ten charakter Jacka trochę ustąpił, ale my już doskonale wiemy, bo jesteśmy doświadczonymi graczami, ponad dwieście wideo na kanale, setki notek na miler pije kropka p l, więc wiemy, że nie zawsze aromat i smak są całkowicie spójne i być może w aromacie czujemy jabłuszka, a w smaku za chwilę dowiem się, że Jednak Jack Daniel's tam dominuje. W każdym razie, moi drodzy, chcę Wam jeszcze tylko przypomnieć, nie, dzisiaj nie ma kalibracji, nie, nie stosujemy żadnego innego alkoholu na początku, a dlatego, że to likier, ale także dlatego, że y, oczywiście tutaj zawartość alkoholu jest obniżona. Ona jest obniżona nie przez przypadek, obniżenie zawartości alkoholu ma dwie, chciałem powiedzieć dwie reperkusje, to nie, bo one by musiały być negatywne, dwa skutki ma. Pierwszy skutek jest taki, pozytywny dla producenta, że oczywiście płaci mniejszą akcyzę, więc y, to na pewno pozwala albo obniżyć cenę, ale to chyba nie było aż takie tanie, więc pozwala też generować marżę. Zrobiłem teraz coś, co robię rzadko, czyli wyciąłem kawałek, w którym rozmawiałem o cenach tego likieru. W sumie to nie ma jakiegoś szczególnego powodu, dla którego to zrobiłem. Kupiłem tego Jacka w markecie, dałem, nie pamiętam ile, bo kupowałem go z kilkoma innymi whisky. Była tam whisky Peaky Blinder, o której już mówiłem, i była tam whisky, o której będę mówić w następnym odcinku. Whisky, o którą prosiło jeszcze więcej osób niż o Jacka. Moi drodzy, w następnym odcinku whisky J A Baczewski. Nie ma żartów, dużo razy, wiele razy prosiliście o tę whisky, więc w końcu będzie, dlatego jeśli chcielibyście nie przegapić, to pamiętajcie, że pod wideo znaleźć można przycisk subskrybuj wraz z dzwoneczkiem, który pozwoli wam nie przegapić kolejnych odcinków. Moi drodzy, dobra, czas na degustację. Zobaczymy teraz, jak ten Jack Apple smakuje. No, moi drodzy, muszę powiedzieć niczego sobie. Jest słodki, jest jabłkowy, jest pikantnie pieprzny, co wybaczę mu, bo za chwilę i tak go z czymś zmieszam. Jest w nim także wyraźny finish, który pochodzi z whisky. I finish ten trwa sobie taką czekoladką zalaną takim miodowo-cukierkowo, jabłuszkowo, słodko-deserowym aromatem. Jest to przygoda nawet dość przyjemna, choć tak jak już wspominałem, picie tego likieru w ten sposób jest złym podaniem i podamy go w sposób taki jak należy. A należy go podać oczywiście w koktajlu. Zatem tylko teraz i tylko u nas, czyli u pana Dominika i u mnie. Koktajl z Jack Apple. Zaczynamy! Moi drodzy, mam bardzo wielu zaprzyjaźnionych barmanów i wszystkich oczywiście pozdrawiam. I tak sobie teraz pomyślałem, że mam nadzieję, że nikt nie obrazi się na mnie za znaczne nadużycie słowa koktajl. Wszystko, co planuję zrobić, to wlać odrobinę Jacka na lód. Tu jest sporo kostek lodu, dlatego wygląda, że jest go tak wiele. Jest tak naprawdę, moi drodzy, dopiero chwilkę po dziesiątej, więc jeszcze nie jest dżentelmeński czas na picie alkoholu, ale ja robię to dla R and D, dla Research and Development. Robię to dla was, robię to dla nauki. Robię to, abyśmy wiedzieli więcej.
No dobrze, moi drodzy, swoją drogą jestem też zadowolony, muszę wam powiedzieć, ponieważ kiedyś mieliśmy tutaj w sklepie współpracę z Jackiem Gentlemanem i potem, po tej współpracy zostały mi serwetki Jack Daniel's i znalazłem też gdzieś jakąś szklankę Jack Daniel's, także jestem w pełni obrandowany, jestem kompatybilny z tematem odcinka, moi drodzy, i nawet zauważyłem jeszcze, że często jest tak, że ludzie opłacają subskrypcję po to, aby mieć możliwość na przykład włączyć sobie szum kawiarniany, odgłosy prawdziwego życia. Ja dzisiaj, moi drodzy, mam remont nad sklepem. Robimy nową witrynę, niedługo oglądajcie na ulicy, jeśli jesteście z Poznania, na dole, przy Podgórnej cztery. I do tego jeszcze jeżdżą tramwaje jak co dzień na Podgórnej. Zatem, moi drodzy, odgłosy życia są tutaj w bonusie. Przepraszam was za nie, się trochę przeszkadzają, ale mamy już Jacka Apple w szklance z lodem. Mamy ginger ale i teraz dodaję ginger ale do Jacka Apple. I ciekaw jestem, co z tego wyjdzie, moi drodzy. To jest takie podanie bardziej wakacyjne, bardziej ogrodowe. Podanie trochę takie, powiedziałbym, rozrywkowe, a nie degustacyjne. No ale co w tym złego? Kto nie lubi rozrywki? Ja lubię. Ja mam taki odruch, że wszystko, co piję, wącham najpierw, jakby to była whisky. Tutaj nie ma aż tak bardzo powodów, żeby wąchać, chociaż rzeczywiście muszę powiedzieć, że pojawił się tutaj imbir wyraźnie i całkiem ciekawie połączył się z jabłkiem. No tak, faktycznie to jabłko z imbirem pasują do siebie. Jest to napój klasy whisky z kolą, czyli bardzo wysokiej klasy, nie oszukujmy się. Jest to napój przyjemny, słodki, deserowy, napój, który wyraźnie manifestuje smak jabłek i imbiru i nie ma sensu tutaj roztrząsać go jakoś głębiej. Nie ma tu żadnej głębokości, nie ma tu żadnych dodatkowych wymiarów. Jest to po prostu miły, właśnie rozrywkowy, letni, ogrodowy, zresztą doskonale dobrany czas launchu na polskim rynku, lato, wiadomo. Taki tutaj powiedziałbym napój z mikserem, koktajlik, który myślę, że może sprawić przyjemność, jeśli ktoś lubi rzeczy słodkie. Ja lubię, także bez obrażania się, że to nie whisky, bez jakiegoś tutaj zbędnego roztrząsania szczegółów, po prostu traktuję to jako rozrywkowy napój, który przypada mi do gustu, jest w porządku. Oczywiście nie dostaję punktów, bo nie jest, nie jest to alkohol z tej kategorii, którą punktami należałoby oceniać. No dobrze, moi drodzy, tyle w temacie. Dziękuję Wam serdecznie za to, że byliście ze mną po raz kolejny. Mam nadzieję, że ten bardziej dyskotekowy odcinek również był dla Was przyjemnością i zachęcam Was do tego, abyście subskrybowali mój kanał już teraz pod wideo, wciskając także dzwoneczek. Znajdźcie mnie na Insta, znajdźcie mnie na fejsie. Na fejsie znajdźcie także grupę Klika Dzika, gdzie dziki i sarenki codziennie dyskutują na temat stylu życia współczesnego mężczyzny i mam nadzieję, że to Wam również mogłoby się spodobać. Tymczasem żegnam się z Wami klasycznie W D I D Z, czyli wielkie dzięki i do zobaczenia!